Cześć, z tej strony Karol. W tym nagraniu chciałbym Ci pokazać, jak dodawać animacje tekstów do filmów w darmowym programie ShotCut. A więc najpierw dodajmy sobie jakiś film, klikamy Otwórz plik i wybierzmy sobie na przykład to nagranie
Cześć, z tej strony Karol.
i przenieśmy go na dół na ścieżkę. I powiedzmy, że od tego momentu do na przykład tego momentu chcemy, żeby tutaj wystąpiła jakaś animacja tekstu. A więc przejdźmy suwakiem do tego miejsca i klikamy podziel w miejscu suwaka i tutaj nasza animacja ma się zakończyć. A więc znowu klikamy podziel w miejscu suwaka i teraz klikamy w to pole. Teraz musimy przejść do zakładki filtry i klikamy ten plusik. Przechodzimy do zakładki wideo i wpisujemy tekst. Klikamy tekst rich i teraz możemy wpisać sobie jakiś dowolny napis, na przykład subskrybuj. Jest on domyślnie w kolorze białym, więc zmieńmy jego kolor na przykład na czerwony i przemieśćmy go na przykład na dół. Sprawdźmy, jak to działa, a więc kliknijmy poprzednią ścieżkę, przenosimy suwak w lewo i zobaczmy, czy w tym miejscu pojawi się napis.
Lustrzanego. A więc zróbmy podobną grafikę. Klikamy dodaj stronę, dodajmy sobie
Napis działa, więc przechodzimy do tej ścieżki, gdzie powinien być napis i możemy dodać sobie jakiś efekt. A więc w zapisanych ustawieniach możemy sobie rozwinąć i wybrać sobie dowolny efekt spośród tych, które widzimy. Na przykład wybierzmy sobie Slide in from Top. Zobaczmy, jak to działa.
lustrzanego. A więc zróbmy podobną grafikę. Klikamy dodaj stronę, dodajmy sobie
Wybierzmy sobie inny efekt, na przykład Scroll Up.
lustrzanego. A więc zróbmy podobną grafikę. Klikamy dodaj stronę, dodajmy sobie.
Oczywiście możemy zwiększać sobie czcionkę, możemy ją podkreślić, pogrubić, zmienić rodzaj fontów. Na przykład zmieńmy sobie na taki. Możemy sobie dodawać kolejne napisy, a więc wystarczy jeszcze raz kliknąć ten plusik. Wpisujemy tekst, text rich. Już mamy dwa miejsca na wpisanie tekstu. A więc wpiszmy sobie rozdział jeden. Zmieńmy kolor na przykład na czarny i ustawmy sobie animację na przykład scroll left.
Nasz Przemeka. Cześć, z tej strony Karol. W tym nagraniu pokażę Ci, jak zrobić ciekawą. Dodajmy sobie
A więc tak wygląda proste dodawanie tekstu w darmowym programie ShotCut. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film był przydatny. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!